Siemanko mordeczki, z tej strony Kalus i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim zaczniemy ten odcinek, szybka informacja. Przerwa na YouTubie była spowodowana tym, że ostatnimi czasy zacząłem bardzo dużo streamować na Twitchu, także jeżeli jeszcze ktoś nie obserwuje mojego kanału, zachęcam was, aby zrobić to w tym momencie. Natomiast tymczasem ja was zapraszam na odcinek z takich krótkich shotów z moich ostatnich meczy z C S A. Także jeżeli ten materiał wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a osoby nowe zachęcam do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i nie przegapić kolejnych odcinków. Tymczasem ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Mida jadą, ej! No nie mam naboi już. Połowę, połowę ma. Dwu, dużo mi, dużo mi. Tutaj.
Two A, two A side.
Tutaj.
Go B.
Ja miałem Aza, ja miałem Aza, dawaj, dawaj. Go B, go B, fast.
Kurwa!
Dobra, dobra.
Low, low H P.
Side, side, pistolet.
Dwóch leży.
Side, short, short.
Leży jeden. Nice, kurwa. Patrzę. Leży. Jeszcze jeden. Leży drugi.
Tu jest. Wychodzi.
Do lewej jeszcze.
Tutaj jeden wolny.
Patrzę, patrzę do lewej.
Do połowy, do prawej.
I do lewej.
Czas. Two A, two A, two A, two A. Yellow, wenty.
Leży jeden.
Patrz.
Ej, na blisko, biała, biała! Na blisko.
Bomba, bomba.
Side leży.
Main, main.
Stepnij na raz.
Call fire. You know what to do, bro. Please.
Leży drzwi.
Main, main, main activity. Celowany.
Chodź, chodź we dwóch. Go green. Nice. Jezu, jaka runda. Do
Connect, connect leci.
Do, lew, do prawej kon.
lewej okno. Gala.
Short.
Gala leży.
Dżungla.
Okno leży.
Dżungla, dżungla do lewej, do lewej.
Do lewej, do lewej, do lewej.
Jeszcze jest, side, side, side.
C T. C T dżungla, C T dżungla.
Ojej.
Dwóch C T. Za boksem jest chyba jeden.
Nie no, to był ten.
Eee,
Jest konektor.
Jest.
Do lewej konekt.
Nie pikuj.
Już cofam. Dostał raz. Nice.
Dostał obity wypływ
Leży. Nice. Wyskakuje side w sajcie.
Bot. Cofa.
Leży za B S-em, jeszcze jeden exit. Pa, e, smokuję exit. Jest okno. Leży okno, jeszcze jeden.
Tak.
Patrz exit.
Jeszcze jeden.
Patrz exit.
Chowa.
Ostatni.
Leży.
M-ki macie, M-ki macie w tym.
M-ki w oknie.
Idę od kona. Kon śpi.
Schody śpi?
Boże.
Ja pierdolę, maga ma. Jak się kurwa przestraszyłem. Mo może być elektryka, on mi kurwa drzwi wychodzi.
Flash, flash
Y, okno.
Yy, ticket awka.
może B. Chodź.
Okno, okno.
Leży awka C T. Yy, Under zeskoczył, Under wam wyszedł. Nie poszedł Under.
Dobra.
Leży z mida, Under jest czysty. Oknie, M K. Short. Under dojechał. Under dojechał, cygan.
Za P C B C.
Masz Undera.
O mój to tylko.
Czas.
Y, short jest, chowam.
Tak.
Leży exit.
Kurwa no. dwadzieścia sześć mniej czas. Chowaj się do tyłu.
Dobra. Dałem.
Cave, last in the cave. O,
Rampa leży. Rampa leży dwóch. Y, dżungla scout. I konektor. Kurwa. Konektor dżungla.
Patrz, patrz, tylko.
Leży dżungla.
maybe pit, maybe pit. No, short.
Raz.
Jeden. Biało mam.
Nic nie widzę.
Jeszcze jeden. Leży paka.
Jeszcze jeden.
Puść, puść jabłko.
Nic.
Zakręt. Dwóch. Jeszcze jeden zakręt. Zakręt las.
Idę to, idę to, idę to.
Kurwa, nic nie mogę zabić, ty.
Lol, kurwa.
Time.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Dwóch. Może być main. Już nie. Box one.
<laughs> Boksy. Boksy, boksy, boksy.
Come on, go B, go B, go B.
Wenty, wenty, wenty.
Go, go.
Plecy, plecy, plecy.
Widziałeś.
Ryj.
Czas.
Bana.
Ryj dostał.
Ola czas. Aj, kurwa.
Ale siadło, ale siadło. Jeszcze tą banię jaką wyrwał tam na daleko.
No, było słychać. Nice.
Na midzie jeszcze jeden. Zero ma. Leży, leży.
Go short.
Idę.
Cofnął się, cofnął się.
A short jest, kurwa, no. Dwa. Obity, chowani.
O, dostał ryj, dostał ryj. Góra, czerwony, czerwony. Nice, nice. Paka, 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 paka.
Idź B, idź B, czaja.
Idę, idę. Nie wiercie się. Wiesz,
Heaven, pod heavenem.
B jest, jest B. A tu na poleżony.